Nie wiem.
Kubu, powiedz coś, czekaj.
Raczej nie. Co, filmik kręcisz?
To,
Nie ma to ja kolejka, idziemy do domu, to moja maszyna. A pójdzie to na YouTube'a?
Ale masz kurwa BMW.
<laughs>
Jak chcesz, to mogę wystawić.
No to wystaw, jak człowieku na zajawę, kurwa, będziemy wiesz. Ja z moją maszyną, kurwa, nie?
Ale masz kurwa BMW.
Ty, ale autor też się musi ujawnić, nie?
Jaki auto?
No w filmiku.
No co ty, auto zostaje anonimowy.
Aha, to będzie tylko głos.
Tak.
Aha, no dobra.
Tak jak Tadziu na końcu tego filmiku. Też się ten głos nie ujawnił.
Ja wiem.
Albo dobra, niech ci będzie.
Pokaż się, pokaż się, bo autor musi być.
Ale masz kurwa bryty. Ja pierdolę.
No nie?
Dobra.